Dzień dobry. Nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornym Sulinowie. W ubezpieczeniach pracuję już od osiemnastu, w rezultacie dziewiętnastu lat. E, większość czasu e, ubezpieczałam wszystko w biurze, ale od dwóch lat otworzyłam się na e, trend, czyli na to, żeby ubezpieczać online, czyli w, e, przez internet. I w ciągu dwóch lat wiele osób mi zaufało, za co bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło i, i bardzo się cieszę. Zaczęłam opowiadać o ubezpieczeniach, żebyś Ty zrozumiał czy zrozumiała, po co Ci jest takie ubezpieczenie, czy faktycznie jest Ci potrzebne. Zaczęłam mówić o rozwiązaniach, zaczęłam mówić o tym, jak, co wchodzi w dane ubezpieczenie, bo przeważnie jest tak, że idziesz do agenta, mówisz, że ja poproszę ubezpieczenie, agent wchodzi w komputer, tak, znaczy się w, do komputera, pyta się podstawowe pytania, wylicza, tyle to jest. Szczerze powiedziawszy, nie wiesz, co faktycznie ubezpieczone dane ma. Dziś będę mówiła o ubezpieczeniu kosztów leczenia za granicą dla osób, które nie przekraczają sześćdziesięciu dni za granicą. Dla osób, przede wszystkim zwrócę się do opiekunek. Dlaczego? Bo już jeden filmik na temat e, kosztów leczenia za granicą dla osób, które przekra- nie przekraczają sześćdziesięciu dni, nagrałam i możesz go zobaczyć na YouTubie, na moim Facebooku czy na mojej stronie ubezpieczenia myślnik borne sulinowo kropka p l, bo tam trzeba rozszerzyć o pracę i dokładnie mówię, jak, e, jak to ubezpieczenie działa. Dziś opowiem o ubezpieczeniu dla, e, dla opiekunek, bo wykonujemy, wykonujecie ciężką pracę. Mało tego, niesamowicie jestem spokrewniona ze, z opiekunkami, bo cz-, przez cztery lata pracowałam w, właśnie w opiece. Miałam kryzys finansowy i żeby uratować wszystko, musiałam wyjechać. Tak więc znam dokładnie od podszewki pracę opiekunki i wiem, co może się zdarzyć, e, jakie są sytuacje. Przeżyłam wypadek na rowerze, znalazłam się na pogotowiu, robiono mi zdjęcia, tak więc miałam kartę E K U S i fajnie, że miałam, ale okazało się, że wszystkiego mi nie mogą zrobić, tak, na kartę E K U S, a gdybym miała ubezpieczenie to e, prywatne, to by zupełnie inaczej to wyglądało. Ale zawsze Polak, i tak samo szef w dziurawych butach chodzi, zawsze Polak jest mądry po szkodzie. I tak też było ze mną. Ale przez to e, wiem, jak wygląda karta E K U S, bo sprawdziłam na sobie.
A więc e, ja dzisiaj o karcie E K U S nie będę mówiła. E, jak ją masz, to fajnie. To jest takie, jak ja to mówię, dziesięć procent tego, co powinieneś mieć, powinnaś lub powinieneś mieć. Dobrze, że ma-, że masz, ale wiele osób jest takich, które nie ma w Polsce żadnego ubezpieczenia. Mało tego, jeździ na czarno lub jeździ przez firmę i firma robi takie minimalne zabezpieczenie, że potem, jak się okazuje, nie spełnia to two-, e, Twoich wymogów. Ja Ci opowiem, ja w ogóle, e, ubezpieczenia kosztów leczenia za granicą tak sobie podzieliłam na trzy takie, trzy, można powiedzieć nawet cztery warianty, ale na sto-, swojej stronie pr-, objęłam trzy warianty. E, wariant kosztów leczenia jako na sumę ubezpieczenia, N W i odpowiedzialność cywilną. Koszty leczenia, co to takiego w ogóle jest? Co ono Ci daje? Daje koszty leczenia, dają Ci dostęp do lekarzy pierwszego kontaktu, jak i dostęp do lekarzy specjalistów, jeżeli coś się zdarzy, jeżeli Ci jest nagle potrzebny lekarz. Tak samo, jeżeli chodzi o wydatki związane z leczeniem ambulatoryjnym, szpitalnym, stomatologicznym, ale tylko z bólem zęba i do dwustu euro, żebyś nie zapomniała, oraz zakupem leków i środków opatrunkowych. Jeżeli masz wystawioną receptę przez lekarza, zawsze mówię, weź zrób tego zdjęcie, wykup tą receptę i weź rachunek lub paragon, żeby wiedzieli, jaka to jest kwota. I dostaniesz za to zwrot. Eee, jeszcze oprócz tego, jeżeli przeważnie dziewczyny w ciąży nie jeżdżą, no ale jeżeli są sytuacje, do trzydziestego drugiego tygodnia odpowiada towarzystwo do dwóch tysięcy euro. Powyżej trzydziestego drugiego tygodnia nie odpowiada towarzystwo. E, co jeszcze jest? Są wszelkie badania ambulatoryjne, jeżeli jest potrzeba, jeżeli zdarzy się nagły wypadek, czy nie daj Boże śmierci, to w tym ubezpieczeniu masz, czy śmierć naturalna, czy śmierć z tytułu nieszczęśliwego, e, e, nieszczęśliwego wypadku, to transport zwłok do Polski masz, czy w wariancie premium, czy w wariancie exclusive. E, zaraz opowiem, co to jest wariant premium, a co to jest wariant exclusive. Drugą częścią to są następstwa nieszczęśliwych wypadków. Znaczy tak. E, I ja jestem osobą, która preferuje wyższą sumę ubezpieczenia. Bo przeważnie jak widziałam wcześniej polisy, które nieraz moi klienci mi wysyłają, albo jak przychodzą do biura i mi pokazywali, to się robi na dziesięć dwadzieścia tysięcy. Albo nic się nie stanie. To szczerze powiedziawszy, po co robisz sobie ubezpieczenie, jeżeli ci się nic nie stanie? Jeżeli taką opcję zakładasz.
Ostatnio też usłyszałam takie zdanie, e, można powiedzieć, ten się ubezpiecza, który nie kocha swoich bliskich. Ten, ten się nie ubezpiecza, który nie kocha swoich bliskich. Bo jeżeli się nie ubezpieczysz, i nie, to nie myślisz o swoich bliskich, że jeżeli coś ci się stanie, to całą odpowiedzialność zrzucasz na nich. A wyjeżdżasz, a wiesz, ile to kosztuje za granicą? Wiesz, że twoja pensja często nie wystarczy na, na poważne rzeczy, bo jeżeli idziesz do lekarza z przeziębieniem, oczywiście nie są to duże koszty, jest to sto pięć, sto, sto euro czy tam pięćdziesiąt euro, stać nas na to, oczywiście, że tak. Ale jeżeli się zdarzy sytuacja szpitalna, to nie wiem, czy wystarczy ci pensji. Mało tego, myślę, że rok czasu byś pracowała i też ci może nie starczyć. Dlatego warto pomyśleć o tym. Jeszcze co jest ważne, jeżeli chorob-, chorujesz na, na jakąś chorobę lub e, bierzesz jakieś lekarstwa przewlekłe, nadciśnienia, astma, cukrzyca, to pomyśl albo rozszerz o choroby przewlekłe, ale towarzystwa w tej chwili poszły do przodu. W tym ubezpieczeniu, jeżeli chodzi o Generali, suma ubezpieczenia, znaczy odpowiada towarzystwo do piętnastu procent sumy ubezpieczenia w razie chorób przewlekłych. I zadaję zawsze pytanie, czy bierze Pani jakieś leki? Tak. To wtedy mówię o wysokich sumach ubezpieczenia. Bo jeżeli piętnaście procent przy trzystu tysiącach, to jest zaledwie czterdzieści pięć tysięcy złotych. Ale jeżeli już przy sumie ośmiuset tysięcy, to jest sto dwadzieścia tysięcy. I teraz zobacz, dalej będę mówiła. Powiedziałam o tym N W. Tak trochę się kręcę, sorry, tak, bo to jakiś stres jest. Zdajecie chyba sobie sprawę z tego, że siedząc przed kamerą jest to trochę trudne, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeżeli teraz chodzi o N W i powiedziałam Ci, często widziałam, że są dziesięć dwadzieścia tysięcy. I teraz wyobraź sobie, że łamiesz nogę. Przyjeżdżasz do Polski, zakończasz leczenie, tak? Tam się oczywiście, jeżeli masz, <clears throat> jeżeli masz ubezpieczenie lub kartę E K U S, oczywiście tam wszystko załatwiasz, tam Cię obsługują. <clears throat> Przepraszam. Powracasz i po zakończeniu leczenia możesz starać się o odszkodowanie. I z tej polisy oczywiście też dostaniesz. I teraz pytanie, ile? Jeżeli jest to dziesięć tysięcy, za każdy procent dostaniesz sto złotych. Jeżeli to jest dwadzieścia tysięcy, to jest dwieście złotych. Takie skręcenie na przykład nogi to jest trzy, dwa procent. Czyli jeżeli jest sto złotych, to jest dwieście złotych. Ale jeżeli masz sumę ubezpieczenia sześćdziesiąt tysięcy i to jest dwa procent, to masz tysiąc dwieście złotych.
Jeżeli się ubezpieczasz, to nie rób to na najniższych sumach ubezpieczenia. Bo ja do tego podchodzę tak, że robisz sobie papierek. Często swoim klientom w biurze opowiadałam, czy opowiadam, że może u mnie zapłacisz więcej, ale ja ubezpieczam nie jedną nogę przy stole, tylko cztery. I nie ubezpieczam też dwóch, jak często jest. A, to ja zrobię tak troszeczkę, troszeczkę i będzie dobrze. Nie. Nie oszczędzaj na tym. Nie oszczędzaj tych czterdziestu czy pięćdziesięciu złotych. Bo dzisiaj zaoszczędziłeś pięćdziesiąt złotych, czy zaoszczędziłaś, a jutro w razie zdarzenia to poleci dużo pieniędzy z Twojej kieszeni. To lepiej się w ogóle nie ubezpieczaj, tak szczerze. Jeżeli masz zrobić minimalną, żeby była kartka i zaspokoić siebie, no mam, to lepiej tego nie rób. Trzecią częścią w tym ubezpieczeniu to jest odpowiedzialność cywilna. Co to jest w ogóle odpowiedzialność cywilna? Na Zachodzie, w Niemczech, w ogóle na Zachodzie jest to tak ofic-, tak popularnym ubezpieczeniem, że w rezultacie każdy, kto chodzi, to ma to ubezpieczenie. Bo na przykład, jak wiecie, dokładnie mieszkam w Niemczech. Dzisiaj jestem w swoim biurze w Bornym, prawda? I z tego bar-, bardzo się cieszę. Ale na Zachodzie jest tak, że w rezultacie przejedziesz, kom-, na przykład idzie, jedziesz rowerem i przewrócisz się i komuś porysujesz płot, to u nas to tak, a dobra, bardzo często zrobią, a dobra, nie, wszystko w porządku z panią? Nie, nawet nie zapytają się, że na przykład pani porysowała czy coś. A w Niemczech jest tak, że od razu powiedzą ci, hello, dobra, ty się wylecz, ale ty musisz mi za to zapłacić. I właśnie z tej polisy masz odpowiedzialność. Czy na przykład zbijesz komuś cenną, cenny wazon w, pomie-, w mieszkaniu, to też za to polisa zapłaci. I teraz jak to wygląda? A jeszcze jedno. Są dwa warianty. Jest wariant premium i wariant, e, wariant, e, exclusive. Oczywiście preferuję wariant premium, znaczy exclusive. Dlaczego? Bo wariant exclusive, e, różni się od premium tym przede wszystkim, że jeżeli jedziesz do Polski, to ono Ci organizuje koszty leczenia w Polsce. Całą organizację, całą logistykę Ci robi. Mało tego, masz tłumacza. Jeżeli jesteś w szpitalu i nie rozumiesz ich języka, przede wszystkim języka medycznego, to to ubezpieczenie wtedy zadziała, bo tłumacza dostaniesz.
Dla mnie jest to bardzo ważne, bo jak wracam do Pol-, jakbym wróciła do Polski i miała to, to wiem, że nie muszę się martwić i szukać e, tu ortopedy, tu nie muszę zapłacić, tu nie muszę tego zrobić, bo to mam w, w pakiecie. Uważam to za rewelację. Co jest w, tych, w takich wariantach? Jest całodobowy dyżur telefoniczny, jest transport na terenie e, Polski, transport zwłok, jest transport e, z danego kraju do Polski, jest pomoc w, e, w przypadku kradzieży lub utraty dokumentów, jest pomoc w odzyskaniu i ponownym wys-, wysłaniu bagażu, jeżeli coś by Ci się stało. Jest przedłużenie ochrony o dwadzieścia cztery godziny, jeżeli coś się stało lub był jakiś wypadek, to takie coś będziesz miała. Tak samo będziesz miała zakwaterowanie do trzech dni maksymalnie, jeżeli gdzieś na trasie coś się stało. O, będziesz miała koszty pobytu i transportu osoby towarzyszącej. Jeżeli byś była w szpitalu i potrzebna jest ta osoba towarzysząca, to przez siedem dni masz e, osobę towarzyszącą i ma wyżywienie i hotel. To wchodzi w zakres, tak? E, co jeszcze? Wcześniej, jeżeli będzie potrzebny wcześniejszy powrót swojego, a to się wiąże z jakimś kontraktem i nie możesz, tak? To to towarzystwo zapewni. Jest pomoc prawna, jest wypłata w poczet kaucji, jeżeli będą Ci potrzebne pieniądze w razie na przykład wypadku, a Ty nie masz, to w poczet kaucji dostaniesz pieniądze od towarzystwa. I to masz w premium, a co masz w exclusive? Zaraz wejdę na exclusive i Ci powiem. Wszystko oczywiście masz na mojej stronie. Na mojej stronie jest rozpisane, myślę, że to bardzo ładnie, przejrzyście, bo każdy może sobie wybrać wariant, który chce, z jaką sumą ubezpieczenia. Moja strona to ubezpieczenia myślnik borne sulinowo kropka p l. Musisz wejść na zakładkę zdrowie, a potem na e, koszty leczenia za granicą dla opiekunek. I wtedy masz cztery warianty wyliczone. Masz na dwieście, trzysta, pięćset i osiemset tysięcy. I teraz jeszcze raz powiedziałam, że kieruję to do osób, które zjeżdżają co sześć czy co osiem tygodni do Polski. Zjeżdżają na tydzień, osiem tygodni, ja nie wiem na ile. Mnie tyle, ile jesteś w Polsce, nie interesuje. Interesuje mnie to, ile jesteś za granicą. I zobacz, w wariancie exclusive, gdzie masz koszty, kontynuację leczenia w Polsce, organizację całą tego leczenia masz w Polsce, to w wariancie za, na pięćset tysięcy suma ubezpieczenia kosztów leczenia, na sześćdziesiąt tysięcy N W i na sto pięćdziesiąt odpowiedzialność cywilną, to na rok czasu polisa Cię kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Czy dużo?
Nie wiem, ale jeżeli byś chciała to zrobić, ten sam wariant ze składką miesięczną, bo jeździsz na dwa miesiące czy na trzy miesiące, to ten sam wariant, czyli pięćset tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy N W i sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt tysięcy odpowiedzialność cywilna, to on kosztuje dwieście jeden złotych. To może warto się zastanowić. Nie wiem, jak jeździsz, ale warto. Zobacz, na sumę osiemset tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy N W, sto pięćdziesiąt tysięcy odpowiedzialność cywilna, koszt tego kosztuje czterysta osiemdziesiąt siedem złotych. Dużo? Nie wiem. Myślę, że to na dzisiaj tyle. Myślę, że wystarczająco dokładnie Ci powiedziałam, co masz w tym ubezpieczeniu. Pamiętaj, jeszcze zadawano, zadają mi pytania, zadają mi pytania, dobra, ale jak ja mam udokumentować, że ja zjeżdżam tak często? Jeżeli jeździsz busem, to czy es em esy potwierdzające, czy dowody, dowody y, bilecików, czy fakturę imienną proszę sobie wziąć z Polski do Niemiec i z Niemiec do Polski. Czy z Polski do Włoch, czy z Włoch do Polski. Czy z jakiego innego kraju. Czy pracujesz legalnie, czy nielegalnie, to ta polisa zafunkcjonuje. Myślę, że warto. Dziś na tyle. Życzę Ci miłego dnia i wszystkiego dobrego. Czas najwyższy się zastanowić, czy warto obciążać swoją rodzinę tym, że wyjeżdżasz, jakby Ci się coś stało. To masz na to? Jeżeli nie, to pomyśl. Miłego dnia. Dziękuję.